Witajcie moi drodzy, dzisiaj mamy Wigilię, dzień, który, no, no, dzień, na który wszyscy czekaliśmy, prawda? I z tej okazji chciałbym złożyć wam wesołych, spokojnych, przede wszystkim zdrowych świąt. I oby było ten czas, żebyście spędzili w, rodzi-, w rodzinnym gronie, w magicznej atmosferze, a także co najważniejsze, może nie takie najważniejsze, ale dla niektórych ważne, żeby Mikołaj przyniósł wam wszystkim prezenty takie, jakie sobie wymarzyliście. A teraz świąteczny suchar. Co Mikołaj może przynieść niegrzecznemu dziecku, które marzy o klockach Lego? Wiecie? Nie, to ja wam powiem. Lalkę Barbie. A teraz rozpakowujemy dwudziesty czwarty dzień ostatnich naszych kalendarzy adwentowych. To było do przewidzenia wręcz. I chyba tutaj mamy list, tak jest. List do świętego Mikołaja. Zapewne do jednego, którego z was, żebyście otrzymali od niego prezent. Lecimy dalej. Lego Friends! dwudziesty czwarty dzień. Co my tu mamy? No, fantastycznie się prezentuje. Zaraz ją zobaczycie. Proszę bardzo. Stoi. Mogłaby być jeszcze jakaś podstawka do tego. Przezroczyste, błękitne wręcz klocki mi tu kryształków. Odłóżmy to na bok. I teraz Harry Potter. Czym nas zaskoczy dwudziestego czwartego grudnia w Harrym Potterze? Proszę bardzo, postawimy obok Mikołaja. Ostatni dzień Gwiezdnych Wojen. I czy tu będzie ta figurka, na którą czekam od początku grudnia? No, żebym się nie zdziwił. To jest ten, ten nadruk fikuśnego sweterka. Warto było czekać cały praktycznie ten kalendarz adwentowy na tą figurkę. Spójrzcie. Tak się prezentuje dwudziestego czwartego grudnia, czyli dzień Wigilii. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jeszcze raz wszystkim życzę wesołych świąt i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się.